Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a, a dzisiaj opowiem wam trochę o serii Lego Ninjago. Pamiętacie poprzedni odcinek, w którym pytałem y, was, czy chcecie, abym nagrywał Lego Ninjago na kanał? Y, no to ogólnie y, dostałem na razie, a przynajmniej jak patrzyłem ostatnio, to była tylko jedna odpowiedź. No, odpowiedź, że jestem za. No i, no i więc trochę wam opowiem w tym odcinku właśnie na temat tej serii, jaką jest Lego Ninjago. Yy, więc ogólnie yy, dla mnie to jest dosyć ciekawa seria. Powstała ona jedenastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku yy, i opowiada ona o przygodach pewnych ninja, yy, którzy mają yy, moce żywiołów i przeżywają różne przygody. Mają swojego senseja Wu. I teraz tak, swoi wszyscy ninja mają jak coś, jakieś moce żywiołów, chyba już to mówiłem, X D. No więc ter, no, no i teraz wam o nich powiem. Czarny, zacznijmy może od zielonego. Zielony ninja Lloyd ma moc, uwaga, bardzo fajną. Ma moc energii. Moim zdaniem to jest dosyć taka ciekawa moc, ponieważ można manipulować energią. Jest niebieski ninja, i który się nazywa Jay i on ma moc błyskawic. Jest turkusowy ninja, który się nazywa Nya i ona ma moc wody. Kai, czerwony ninja, brat Nii, ma moc ognia. Jest biały ninja, który Zane, który ma moc lodu. Jest czarny ninja, Cole, który ma moc ziemi. No i jest jeszcze mistrz Wu, czyli ich jakby wychowawca, który ich uczy i on ma moc kreacji, czyli po prostu może kreować rzeczy, więc to jest też dosyć fajna moc. I ma on teraz, i, i teraz tak, ma on brata, Garmadona, który ma moc zniszczenia, czyli, czyli wie, wiecie, taką moc do niszczenia po prostu. I to jest naprawdę już taka moc na dużo wyższą skalę niż wam się wydaje. No i teraz tak, kiedyś ten jego brat był dobry, bo teraz już nie jest oczywiście, bo ma moc zniszczenia, ale kiedyś był dobry. I teraz, co się stało, że on był zły? Pewnego dnia, jeszcze jak, jeszcze jak Wu i Garmadon byli mali, bo teraz mają po parę tysięcy lat. Kiedyś jak byli jeszcze mali, to, to bawili się drewnianymi mieczami. Po prostu się nawalali drewnianymi mieczami. I mu wypadł miecz za płot. I, I on się bał tam pójść, więc Garmadon powiedział, że on pójdzie po ten miecz. Teraz jak on wyskoczył z, po, za płot, właśnie po ten miecz, to ukąsił go wąż. I jak się potem okazało, to nie był zwykły wąż, to był wąż pożeracz światów, yy, który przez to, że ukąsił Garmadona, wstrzykał mu po prostu zło do krwi. I Garmadonowi zaczęły robić się czerwone oczy, zaczął się robić zły, brzydko się wyrażać i tak dalej. No i ogólnie ta moc tak mu się rozprzestrzeniła, że Garmadon został zły. Yy, no i, no i teraz tak, ten pożeracz światów był w, pokazany w pierwszym sezonie. On, on powrócił, ale na szczęście został potem pokonany i ten pożeracz światów już od dawna nie żyje. Lego Ninjago ym, miało się skończyć na szesnastym sezonie. Miało. Dobrze słyszeliście. szesnaście sezonów i to jeszcze nie koniec. Zrobili szesnaście sezonów. No i ja już płakałem, bo myślałem, że to koniec. Ja naprawdę się popłakałem, przyznaję się, bo to naprawdę jestem wielkim fanem i myślałem, że to już koniec. A tutaj się okazało, że dorobili odcinek, w sensie odcinków parę, tylko pod inną nazwą. Przetrwało tylko trzech aktorów głosowych, a reszta to już nowi twórcy, ale dla mnie i tak fajnie, że nowa seria Ninjago powstała. Nazywa się Powstanie Smoków. No i opowiada ona też dalej o dalszych historiach ninja. Właśnie. I mnie to bardzo cieszy, że dorobili. No i obecnie właśnie podzielają te sezony na takie części. I na razie czekamy na drugą część drugiego sezonu. Pewnie jak wy to oglądacie, to już jest dziesiąty sezon Powstania Smoków, bo tak naprawdę na razie to jeszcze nie jestem popularny i za dużo osób mnie nie ogląda. Aczkolwiek na razie czekamy na drugą połowę drugiego sezonu Powstania Smoków. Ogólnie na, na temat Ninjago powstało wiele komiksów i książek kanonicznych. Kanoniczne, czyli wpływające na fabułę serialu. Powstały między innymi takie książki jak y, Księga Żywiołów, bo to nie jest tak, że tylko ninja mieli moce żywiołów, było też, in, było też wiele innych mistrzów żywiołów, tylko oni po prostu nie są akurat ninja. No i ogólnie powstały jeszcze coś takiego jak przygody Garmadona, czyli właśnie tego, co właśnie został ukąszony przez pożeracza światów. No więc ogólnie grubo. Powstało też wiele innych, ale nie będę wam mówił, bo by mi to zajęło z godzinę, a nie chcę was zamulać. Więc ogólnie to chyba na tyle, bo już chyba wam wszystko powiedziałem na temat tego. Do zobaczenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.